No dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Jestem właśnie u Romana i takie rzeczy tutaj się dzieją. Wędzi się ryba. Na siedemdziesiąt cztery stopnie. No super.
Tak? Ja ci mówiłem, bo ona sobie dzisiaj grillowała.
Siema Romanie.
Dzień dobry. Cześć.
Cześć.
I ten, i grilla była, wiesz? Mhm. Dzień dobry. Widziałeś, jak praca wre?
Widziałem, widziałem właśnie się ten,
Pokazałeś szanownym widzom?
jak się wędzą makrele, ale te wszystkie też można będzie uwędzić na koniec.
No to jest, to jest, tak, to jest taka żelazna rezerwa.
Te większe, nie? Tak, żelazna rezerwa musi być. <laughs>
<laughs> No. Żelazna rezerwa.
Będziesz jako pierwszy welona wędzonego sprzedawał.
Pier, pier, pierwszy, który, pierwszy, który koja uwędził.
Pionier, dokładnie.
Tak. No. No już dostały żarcie, to zniknęły.
No, ale tam jaka plaga ich jest.
Jest wod... A to są te malutkie takie. No i tego to, tego to jest od groma.
No, gubiki. Oj.
Tego to jest od groma, nie?
O, masakra.
A Frejny przyjechała, zobacz, Darek.
Wow.
Darek.
O, jest i ona.
Yeah.
Chodź,
My. Oh, my sister.
Yeah, she go. It's like, hello, thank you, she go.
O, no beer? <laughs> Zobaczcie, jaki piękny kolorek. Tam tłuszczyk kapie. No. Super. To za ile będziesz wyjmował?
Można już je wyciągać.
No to wyjmij.
Można już wyciągać. Tylko czekaj, wybiorę wam taką, co jest bardziej...
Oj.
O dobra, już wyciąga nam.
Oj, trochę mi się wydaje, że za mało. Za mały kolor, wiesz?
Wiesz co, nie złapały tak koloru po prostu.
Ale
Nie złapały tak koloru, więc ona jest gotowa.
No ale dlaczego?
Nie wiem czemu, ten sam dym jest.
Oj, to słaby kolor.
Ten sam dym jest.
A nie można tego przedłużyć? Jakoś?
No będziesz miał ją za bardzo upieczoną, nie?
to ci się przypieczy.
Można, ale ci się przypiecze.
Ona jest tyle, taki sam czas wędzona i na tym samym wiórku.
No. No, bardzo słaby kolor.
I ta sama ilość. Trzy worki poszły, ta sama ilość.
Czasami zależy też może od gatunku ryby trochę, no.
Może być ryba, tak.
Ryba rybie też nie jest tak do końca równa.
No ale tak szczerze to nie widziałem, żeby takie wędzone było. One są normalnie białe.
Ja bym to przedłużyła dziesięć minut.
Temperaturę zmniejszyć, temperaturę zmniejszyć i sam dym puścić.
No to nie puścisz tak dymu bez temperatury, musisz go rozgrzać.
Nie, nie puścisz bez temperatury.
I to jest...
No, wiór zapalony.
Nie ma żadnego efektu.
Ale ja przypuszczam, że ona i ile by się nie wędził, że ona już się nie pociemnieje, że ona taka jest.
Jest. Tu jeszcze ta rybka leży tyle.
No to on by...
No. I sprawdzić ją.
No wiem. Nie, to nie ma koloru, absolutnie nie.
No to jest, Romku, ten sam czas, to samo.
No ale w środku jest przypalona, zobacz.
Ryba się jedynie różni, no.
Skóra tak trochę może.
No ale to sam
Nie wiem, może...
Taka skóra, która koloru tak nie łapie.
ryby, to ma kolory, że ci pokażę.
No. Na tym samym dymie, Romku, jest robione. I w tej samej ilości. Jedynie ryba się różniła.
Dobra, to tyle. No ja właśnie czekam z Magdaleną za agentem, bo będziemy oglądać mieszkanko małe. Jesteśmy przy szkole i czekamy. Troszkę się spóźni. No tak to właśnie wygląda. Nie wiem. To jest szkoła, to tu jest jakieś jedzenie. Można i sobie zjeść coś. O. Proszę. Tu jakiś pomnik, rzeźba, nie wiem. Zobaczymy. O, na konika. O, jaka ładna fontanna.
Dobra, to tyle, czekamy. No to właśnie oglądamy takie mieszkanko pierwsze za sto siedemdziesiąt dolarów.
អត់
Cena okej, tak, ale no wiadomo, no tak jaka cena, taki standard, no.
អត់អីទេនាំ អូនទៅ មើលសិន ភ្ញៀវនេះភ្ញៀវ ចាស់ គាត់ លក់នៅ កន្លែងសាំងគាត់ ប្រហែលរត់ទៅ បួនរយដែរអត់អីហងនៅ កន្លែង ពោះកន្លែងអូនកាត់ ដែរភ្ញៀវមួយចាស់
Można by to jeszcze jakoś zaakceptować. I mała kanapa obżarta taka cała. Trochę nieprzyjemnie nawet siedzieć tu.
យ៉ាងអូខេបាទអញ្ចឹងជួយណាត់នោះឲ្យកូនចាំមើល
Taka łazieneczka.
You you have time, right? You will see three place.
Tu była taka sypialnia. Ładniejsze było to oczywiście na zdjęciu i ogród dziki. Drugie mieszkanie, tu mamy nawet windę. No, klatka schodowa też ok. Widoczek z takiego, jakby to wspólnego balkonika.
បងនៅចាំ នេះអូចាំនេះណា Okay, we wait here. Take a key.
Ok. Mamy już zaraz Angkor Market. <laughs> Na drugą stronę i jesteś w sklepie. I to mi się podoba. Do rynku trochę dalej, ale... Dobrze, wchodzimy, kochani, do mieszkania numer dwa. Number two. Tu jest też basenik. Ma, ma, masaże na dole za pięć dolarków godzina.
Okay, please.
O, pyk. Pierwsze co się wchodzi, mamy łazieneczkę.
One bedroom and one separate balcony here.
Kuchnia.
អានេះយើងមាននេះដែរមែនទេ អូនមាន សាឡុង
Mały blat. Lodówka.
Here we'll put the shelf press or the seat, uh, sofa.
Mm. Twarde siedzisko.
Yeah.
Telewizor jeszcze obklejony folią. Prywatny balkonik.
Balcony.
O, jest moskito.
Mm.
O. Widoku praktycznie nie ma, tylko że jest powietrze. I to jest sypialnia. No, biureczko. Spoko. I ta cena, Magda, ile jest tutaj ogólnie podana?
Ogólnie za trzysta.
Ogólnie za trzysta, ale pewnie by zjechał pięćdziesiąt.
A washing machine?
Um, also yeah, they have.
I lampeczki i tak dalej.
Yeah, only here. The space to put the washing machine. So when you start
Klimatyzacja też jeszcze ofoliowana. Czyli jeszcze nikt tu nie mieszkał. Wygląda na to. Masz jeszcze folię na klimatyzacji. Czyli jeszcze tu nikt nie mieszkał. Zrobili i stoi. No, no takie w, w miarę też, nie? To jest w miarę okej.
Mhm. No i może możesz okno otworzyć, nie?
No, jest, są mosquito, nie?
the chair is
You have mosquito.
yeah, mosquito net.
Yeah.
Yeah, yeah.
Mhm.
No, że też jest dobrze, że są powietrzyć.
Okno otworzysz na wieczór i tyle, nie? Tu nie mamy.
No.
This one no, because the small, but that one have the mosquito net.
Mhm. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
O. Mango możesz kijem sięgać.
<laughs> Yeah, you can cut. Yeah, you can cut. Yeah.
Okej, dobra, to jedziemy do następnego. Thank you very much. No, okazało się, że jeszcze w tym samym budynku są jeszcze dwa mieszkania też wolne, moi drodzy. Także idziemy jeszcze zobaczyć drugie mieszkanko. Tak samo też jest balkonik wspólny.
A chyba to już mi się podoba bardziej.
O, no to jest takie typowo bardziej europejskie, można by tak powiedzieć. No, jest tu sofa.
To jest washing machine stoi już.
To jest mieszkanie numer trzy, tak? Numer trzy. O. O, normalna taka łazienka tam, jak to łazienka, nie? Bez szału. No i tu jest podobny, podobny, ale dłuższe masz biurko, większe wyrko, mała szafka.
Ale, ale to mi się bardziej podoba. A tobie?
No mi też, ten mi się też bardziej podoba, bo jest takie bardziej, no,
Przestrzenne. Szafa nie śmierdzi.
<laughs> no, balkonik taki, już tu nie ma znowuż balkonika, ale aha, takie wyjście, a i tu jest balkonik nasz, nasz, no nie nasz,
Tam jest balkon, z tamtej strony masz duży.
And washing machine.
jest,
Yeah, the washing machine.
o, jest tu pralka, no i balkonik elegancki, o, z widokiem tam.
Na sklep.
Three hundred twenty. Yeah, include swimming pool, generator, generator បាទ ជំរាបសួរ បង
trzysta dwadzieścia? trzysta dwadzieścia.
ខ្ញុំឲ្យជាចុចទៅ ខ្ញុំឲ្យ
ចាបង
Tu troszkę słono. Troszkę słono, no nie tego szukamy, jednak szukamy tańszego.
បងសុំអនុញ្ញាតសុំលេខបងមួយមើល ស្ទើ សូន្យកៅបី
អូ សូន្យកៅបី
Dobrze, to będzie mieszkanie numer trzy za
សាមសិបប្រាំ មួយ
សែសិបប្រាំបី សែសិបប្រាំពីរ
trzysta dwadzieścia.
សែសិបបី សែសិបប្រាំពីរដល់បង Can
ចាចា
Czyli kochani, i tamten numer, numer dwa to był w cenie też tej samej, trzysta dwadzieścia.
save
Tak. Nowa pralka, kuchenka, układ ten sam, balkon jest też jest.
Wszystkie są takie same.
No.
No.
No, okej.
And aircon all inverter.
Mhm. Yeah,
Inverter can save electric and quiet.
No jakbym miał wybierać, to ten drugi w tym domu.
Drugi, nie?
No, ale to i tak chyba, to raczej szukamy czegoś tańszego. O, a ubikacja? O, ubikacja taka. Że powiedzmy, że teraz idziemy oglądać tak naprawdę trzecie mieszkanie, bo tam były dwa dodatkowe, to tak, żeby się nie pogubić, tamte się nie liczą. Też widać nowy budynek, świeżo chyba co postawiony, tu wymalowany.
មើលមេនេះកន្លែងថ្មីរបស់មួយមេឯងអូនផ្ទះនេះមកតលេ
Tu mamy szkołę jakąś chyba.
យ៉ាង
A tak to widać, że cisza i spokój.
បាទបាទ
Tam jakieś ławeczki, może jakaś restauracja. Korytarz.
Sympatycznie to wygląda.
No. Ładna klatka.
Just wait a moment. សួស្តីមេធំសុំនាំមើលអាក្រេមួយមួយ ទាំង
ចាចាបង នៅនៅខាងមុខគឺនឹងចង់មុខ
បាទបាទទាំងមេធំនៅនេះចឹងទៅ មក
អ ឡើងចរាចរណ៍ទៅបានចាបង
ថយមក
ចាគឺនៅបានប្រហែល
Klatka schodowa.
អញ្ចឹង បាទ
ចា នៅបាន ដូចជា កន្លះខែដែរ
Możesz wyjść.
អញ្ចឹង ហើយគូ
ចា
O.
ការងារហ្នឹងក៏នាំមកបានត្រូវច្រើនណា
ចា
បីហើយខ្ញុំសុំអត់អី បានទេ
Pokoik taki dzienny.
មកដល់ខ្ញុំចូលបង ថាបើសិនជាគាត់ពេលចង់ផ្ទះដែរតែអស់តែចង់បីខែដំបូងដល់វាខ្ញុំប្រាប់បង
អញ្ចឹង
Sypialnia, szafeczka biała.
Okay.
Jest i balkonik.
This
Dokładnie, tam jest szkoła.
this is a new also. Very good road.
Yeah.
The road is very good.
Yeah. No, jeszcze wszystko.
Yeah, still still smell new.
Mhm.
Jest, milio.
Yeah.
And this how much?
three hundred.
trzysta.
Yeah. Include cleaning.
O, jakie drzwi grube.
Clean.
Mm.
Wi-Fi, generator, elevator, good parking, good road.
Mm. Nowa lodówka.
អត់ខ្ញុំច្រឡំទៅដូចជា
Trzy stówki. I tu łazienka.
Shoes.
ហើយបន្ទប់នេះមានសោអីទៅវាអត់ទៅ
បាទ
Mm. Okej.
Microwave.
Okay. To te same, tylko troszkę inny układ, nie? O, i pralka nowa.
គាត់ ធ្វើការ នៅ ព
Tylko tu mamy widok na dach już, nie? Tylko dach.
ចឹងទៅ គាត់ផងបានព័ត៌មានគាត់ផង
No też mamy tylko widok na dach, nie? No i tak samo sypialnia. Okej. To takie odbicie.
Chyba tamto było bardziej przestrzenne.
Mhm. Jesteśmy chyba na piątym już mieszkaniu. Już się troszkę pogubiłem.
Tutaj już się ściąga tu.
Co? Gdzie tu?
Tu się ściąga.
To jest klocek sobie. O.
បាទអត់អីទេគាត់ថាបងជម្រាបសួរបងបានជើងទៅណាណាតែនេះព្រាមព្រាម
Tuesday. Korytarzyk.
Okay, you can use the shoes. You can.
A, a,
No problem.
Okej.
You can use shoes.
Możesz myć. Nie.
Pralka. Kuchenka. Siedzisko. Telewizorek. Balkonik.
Hmm. Łazienka. This how much?
three hundred.
three hundred.
Yes, but can talk about the price.
Hmm.
Can get down a little bit. <laughs> Yeah.
No także wiecie, to to mieszkanie chciała trzysta. No ja mówię, może dwieście pięćdziesiąt jakby zjechała. To powiedziała, że może zjechać do dwustu sześćdziesięciu. No to powiem szczerze wam, żebym wolał sobie za trzysta wziąć w tamtym nowym domu już za apartamencie za trzysta.
Z basenem.
Czy z basenem, tam było te trzysta dwadzieścia chyba było tamte.
No ale być może do trzystu na ogłoszeniu jest trzysta.
No, no to trzysta pewnie by zjechali. No także na, a to nam bez sensu trzysta na trzysta zmieniać. No nie, my mamy trzysta pięćdziesiąt, znaczy za pięćdziesiąt dolka. No tam jeszcze był internet darmowy, free. Także też jest jakieś dwadzieścia dwadzieścia dolarów internet. dwadzieścia dolka.
Musimy to przeliczyć po prostu wszystko w domu na spokojnie.
Nie, no dla nas i tak trochę za... Ja to chciałem dwieście pięćdziesiąt Madzia musi być dla nas, żeby nam się opłacało przenosić.
No w sumie tak, nie?
Więcej nie ma sensu. Mhm. I to wszystko. To jedziemy teraz do Waldiego, kochani, bo już na nas czeka. Jesteśmy już spóźnieni pół godziny, dobre. Pogadam chwilę jeszcze i w ostatnim domu.
But no clean, no clean yet. The the old client just move out and
Okej. Tu wszystko ludzie mieszkają.
private private house.
Nie.
No, no dobra, nie mówmy. O, przecież no to zobaczymy. I to było po ile? sto dziewięćdziesiąt?
This one need to change this one.
sto osiemdziesiąt. Mhm, mhm. Mhm.
<laughs> one hundred eighty.
Halo. sto osiemdziesiąt. sto osiemdziesiąt, tak jest.
Washing backside the owner.
Gaz.
There's a backside over here.
O, a tu?
But yeah, but
A, tam jest.
O.
No już nie otwieraj.
A. A, to jest open. Okej, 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 no problem.
To jest ta pralka stoi.
Ja, ja, ja. No tak mi to przypomina zaraz się Marcinkowo, nie?
Tak, no.
And Wi-Fi.
Mm. A, telewizor Lux.
Nie, nie, nie chcę.
Dobrze, okej. To już tamte było ciekawsze za sto siedemdziesiąt, bo w mieście.
No. A, to no.
Mhm.
Wyłącz już.
This is uh, price.
Jest przyjemny spokój, ale...
Jeszcze raz.
No tak to właśnie wygląda, widzicie. Tutaj mieszkają ludzie. Mhm. Tam sobie mieszkają. Masakra, no? Nad tobą.
Nad tobą.
Byliśmy przed chwilą oglądać mieszkanie.
Co ty gadasz?
Coś ciągnie nas tutaj.
Zobacz, Piotrek leży.
No widzę, kicia to jest.
Co? No.
Okej.
Piotr leży.
To idziemy do Waldków.
Idź, chodź.
Kurde, piętro wyżej.
Pięć minut temu oglądałem mieszkanie.
Rozumiesz?
Pięć minut temu oglądałem u góry mieszkanie.
Nad wami byśmy mieszkali.
No.
Ojej. Proszę.
A on przeciągnął nas po tych chałupkach wszystkich, wiesz?
Przyciągnął.
O,
Żyjesz?
Chodź.
o.
Żyję.
Witam, witam.
Pierdolę, ty to jesteś agentka, cześć.
No, kurde, masakra.
Tu mają kuchenkę, pokoik. O.
Już nie pokazuj tego samego, co dzisiaj będzie na filmie.
Czekaj, trochę przysłonię tu,
No dobra.
Ale już urządzone.
kurde.
Tak.
Ale już mają urządzone, no.
Tak.
No u góry też jest taka sama pralka.
To samo.
Mają prawie wszystko. No inny układ, nie? Trochę.
Powiem wam, że układ jest ciekawy.
No.
Taki sam był tam układ, czy troszkę inny?
I tu będzie, tam jest łazienka, to jest pokój, sypialnia.
Taki sam, no.
Taki sam.
I te same meble.
No, tak, to wszystko to samo, no. No.
Identyczne.
No. Wszystko to samo, no.
Identyko.
Widzisz.
Fajnie tu jest, powiem ci, że tu jest fajnie.
Kurde, jest klik.
O, ale kupiłeś sobie, widzę, głośniczek.
Już kupiłem głośnik, no.
Kupił głośnik, kupił fotel, słuchaj.
O kurde.
Fotel prezesa.
Fotel pół, prezes, pół prezesa, bo nie ma skóry.
Ja taki sam mam. Ja, tak, ja taki sam mam na sprzedaż, nie?
Bo nie ma sku...
Zobacz.
Fotel?
Fotel, no chciał go za pięć dych pogonić.
Fajnie, że się obudziłaś.
A mówiłam, pokazywałam mu, że
Halo, halo.
Ale nie, za
mają wiatrak.
Nie, trzeba włączyć.
trzydzieści pięć, nie? Kupiłem, nie? W sklepie.
Włącz to trochę, zobaczymy, jak to działa.
Za trzydzieści pięć.
Rzeczywiście trzydzieści pięć, no.
No, poczekaj, weź to się ten rozgości, nie?
Bo on jeździ, targuje, słuchaj, wiesz.
Za chwilę.
No, dobra.
Za chwilę.
O, mamy waldkowy widok. Proszę. No jest to rzeczywiście cisza i spokój i tak dalej. Ale to, że ja byłem u góry oglądać parę minut mieszkanie wcześniej, to już jest masakra, nie?
A my na dole.
Myśmy tu jak pojechaliśmy, tu, tu chyba to jest tutaj.
I po, po tym oglądaniu jeszcze pojechałem na jedną chatę i ja mówię, wracam się do
Ale nie zwróciliśmy uwagi. My centralnie się
masakra.
No.
Zobacz, jaki ten świat jest mały, zobacz.
Widzisz?
I to jest właśnie piękne, bo my tu Waldek miał jeszcze kiedy
Bardziej tu więcej Khmerów mieszka, czy białych?
Ja wiem.
Jeszcze nie wybadałeś?
Nie badałem.
Kambodży, w obcym kraju, zwierzęta,
O.
No ale to...
to się wydarzyło. Ja kiedyś ja byłam, miałam części takie rzeczy.
Nie wiem, jakoś nie odczuwam tych.
Ja tak samo. Tu jeszcze jest
Dobrze, uciekamy.
Kambodża, małe zwierzęta.
I tak zobacz, takich budowli w takim mieście różnych niedokończonych to jest mnóstwo, nie?
Ile to pieniędzy, nie?
No a...
Tam jakaś wieża ciśnień, czy co to tam jest?
No to jest takie, co to na wodę miało być. To jest tutaj, co tu masz?
Wodą, tak?
Gdzieś taki, no i tak samo tam.
A to, ale tam, tam, zobacz, tam jaka, jaka bania, widziałeś?
Ach, tam.
Tam daleko, no.
A to nie wiadomo, co to jest, to nie wiem.
Taka wieża normalnie, nie?
No, no, no. A, to, to ja wiem, to tam U F O ląduje.
Aha, no, no tak.
<laughs>
Ja, moje lądowisko na drona.
No, tam U F O.
U góry stoi.
Albo twoje lądowisko. Żegnajcie, żegnajcie. Do zobaczyska.
Ale to fajnie tak wygląda, nie?
Ale muszę wam powiedzieć, że jak będę, bym miał tu mieszkać, to jak mnie zdenerwujecie, to was zaleję, nie? <laughs> Jak będziesz za głośno śpiewał, to ja będę cię zalewał.
Dobrze, że nagrałeś to.
No. <laughs>
Akwarium
Dokładnie. A, to jest jego bryka. Czerwona róża.
Czerwona róża, widzisz?
To będzie czerwona róża, Waldi. Nie strzała.
Nie, bo będzie się tu kojarzyło z Adamem. Czerwone róże.
<laughs>
Masz na Monte Cassino, czego tam było.
Nie, on nie śpiewa czerwone róże, tylko te. E, Hawry z poligonu.
Białej rozy.
Hawry z poligonu. Zobaczcie, chłopaki już to sobie poukładali trochę zupełnie inaczej, kurczę. Elegancko. Jest półka, jest lodówka, są krzesła. Jest wszystko, co być powinno. O, tu jeszcze nowe krzesła. Kurczę. No to będzie się działo.
Jutro wielkie otwarcie.
Jutro wielkie otwarcie, dokładnie. Telewizor, jest plazma.
Jeszcze, kochani, chciałbym wam pokazać, jakie dostałem od Romana wspaniałe ryby, makrele wędzone. No bo Roman ma, otwiera ten biznesik. Także polecam. I tak, jedna dla Madzi, jedna dla mnie, jedna dla Bartka C B C B. Także jemu też zawożę od Romana. Także, kochani, idę właśnie montować film, wrzucam go. Nie, Magdaleno? Oj, i to już na dzisiaj będzie koniec, kochani. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że jutrzejszy film bardzo się wam podobał, albo przynajmniej podobał.
Jutrzejszy, dzisiejszy.
Dzisiejszy, a jutrzejszy też mam nadzieję, że wam się spodoba. Jutro jeszcze idziemy oglądać jedną chatę. No, chyba tylko jedną, bo więcej nie będzie. No, będziemy szukać. No, wszystkie domy były oczywiście te nowe, w miarę fajne, w miarę ładne i tak dalej. No, ale szkoda niestety, że no, że trzysta dolków, a nie, nie tego szukam. Muszę, szukam tańszego. Także na razie dziękuję i dajcie suba, dajcie lajka. Do usłyszenia, do zobaczenia.